Witamy również wszystkich widzów na YouTubie w kolejnym odcinku z Kerbal Space Program. Wracamy do naszego programu kosmicznego. Właśnie ładujemy naszą w tej serii drugą w zasadzie, ale pierwszą po restarcie rakietę orbitalną. No i ona ma przede wszystkim za zadanie wykonać kontrakt na zasięg trzech kilometrów, trzech tysięcy kilometrów, sorry. Ale też tutaj przy okazji myślę, że pobije dość liczne rekordy i przy okazji może stanie się też pierwszym sztucznym satelitą naszej Ziemi. Dobra, w takim wypadku wypada nam zacząć odliczanie. trzy, dwa, jeden. Mamy zapłon. Zwolnijmy zaczepy wieżyczek startowych. Zacznijmy również delikatnie zwrot grawitacyjny, tak żeby nasza rakieta dość płynnie e, zakrzywiała swoją trajektorię lotu. Tutaj mamy bardzo stabilną konstrukcję, jeżeli chodzi o ten lot atmosferyczny, także tutaj nie powinno być większych problemów ze sterowaniem. No ale też musimy pamiętać o tym, żeby ten zwrot grawitacyjny przeprowadzać w odpowiednim tempie, bo inaczej nasza rakieta albo za szybko zacznie się przechylać i po prostu siły aerodynamiczne ją zniszczą, albo też nasz start nie przebiegnie na tyle efektywnie, żeby zamknąć po prostu orbitę. No, troszeczkę tutaj minimalnie się spóźniłem, natomiast dzięki temu, że mamy tutaj zamontowane lotki supersoniczne, no to też nie mamy obawy, że one ulegną uszkodzeniu ze względu na działające na nie siły aerodynamiczne, więc mogę cały czas dokonywać tutaj korekty lotu. Także tutaj bardzo płynnie udało nam się przejść do właściwego położenia. Mamy już trzydzieści kilometrów, także zwiększmy nasz kąt natarcia do czterdziestu stopni. Właściwie to zmniejszamy ten kąt, nie zwiększamy, ale tutaj Jakby w tą stronę idąc, musimy o tym pamiętać. Dobra, możemy odrzucić dopalacze. No i w zasadzie mogę jeszcze bardziej zakrzywić nasz lot. E, tutaj przede wszystkim musimy pamiętać, żeby naszą apoapsę podnieść powyżej stu czterdziestu kilometrów, bo jeżeli tego nie zrobię na tym członie, to nie uda nam się, e, zamknąć w żaden sposób orbity. Dopiero jeżeli podniesiemy ją powyżej stu czterdziestu kilometrów, dopiero wtedy agresywnie będziemy mogli zacząć zbliżać się do naszej apoapsy. Ok, i mamy sto czterdzieści kilometrów osiągnięte, więc w zasadzie pochylam naszą rakietę do lotu horyzontalnego, tak aby maksymalnie wydłużała naszą orbitę, a nie tylko ją podnosiła. I myślę, że tutaj, e, wszystko powinno przebiec zgodnie z planem. Mamy dość sporą nadwyżkę paliwa, przynajmniej tak, e, pokazywały wszelkiego rodzaju symulacje, które tutaj przeprowadzałem przed, e, startem. Zróbmy sobie też kilka screenshotów. Mm, uruchommy może też nasz komputer pokładowy, aby przesyłał dane telemetryczne do, e, Centrum Kontroli Lotów. No i myślę, że po osiągnięciu, mm, przestrzeni kosmicznej też aktywujemy nasze anteny, aby cały czas nadawały dane do poszczególnych stacji odbiorczych. Ok, pięć tysięcy dwieście kilometrów, mniej więcej tyle powinniśmy uzyskać z tego członu. No tutaj widzę, że troszeczkę mniej uzyskamy, ale okej, nie powinno to być dla nas problemem. Przypomnę, że tutaj głównym zadaniem tej rakiety jest osiągnięcie, mm, zasięgu trzydziestu, trzech tysięcy kilometrów, sorry, nie trzydziestu. Także tutaj jakby z tego kontraktu na pewno się wywiążemy, a co dalej to zobaczymy. No tutaj bardzo delikatnie musimy ze sterowaniem, bo w tym członie mamy bardzo silne wektorowanie ciągu. Ten silnik ma dziesięć stopni wektorowania ciągu. Co za tym idzie, bardzo delikatnie trzeba manewrować. Jest bardzo czuły na nasze manewry. Ok, mamy pół minuty do apoapsy, to bardzo dobry wynik. Jesteśmy bardzo blisko, y, właśnie tego najwyższego punktu naszej trajektorii, naszej trajektorii naszego lotu. Mm, to bardzo dobrze, bo będziemy w stanie bardzo efektywnie przyspieszać, korzystając tutaj właśnie, e, z manewru Hochmana.
Dobra, zostało dwadzieścia sekund do apoapsy. W naszych silnikach jeszcze tysiąc osiemset metrów na sekundę, mamy już sześć tysięcy trzysta przekroczone, czyli około siedmiu tysięcy dziewięciuset, ośmiu tysięcy metrów na sekundę powinniśmy uzyskać przyspieszenia. Także myślę, że tutaj orbitę to spokojnie powinniśmy sobie zamknąć, a nawet uzyskać apoapsę w granicach ośmiuset tysięcy kilometrów. Może nawet troszeczkę powyżej. Dobra, jeszcze zakrzywmy naszą trajektorię lotu. Dobra, peryapsa jest milion poniżej poziomu, ale już bardzo, bardzo szybko zaczęła się podnosić. Ok, mamy orbitę zamkniętą. Zobaczmy, ile wyciągniemy. sześćset czterdzieści, bardzo nieefektywny ten start był, ale ok, tutaj kilka rekordów na pewno uda się jeszcze pobić. Liczyłem na to, że osiągniemy około ośmiuset, może miliona kilometrów. Przy apoapsie miliona kilometrów moglibyśmy nie zamknąć, mm, moglibyśmy nie zamknąć orbity, ale generalnie wszystko poza tym dałoby radę zrobić. Ok, dobra. Dobra, trzy i trzy, ale czy my to możemy przesłać? Nie widzę, żeby ta antena miała połączenie. Ok. Dobra, kontrakt mamy wykonany na siedem tysięcy metrów na sekundę, czyli to w zasadzie rekord, nie kontrakt. ośmiu nam się niestety nie udało przekroczyć, ale tutaj świetnie. Mamy pierwszego sztucznego satelitę na takiej dość mało, bym powiedział, estetycznej orbicie, no bo tutaj apoapsa jest sześćset pięćdziesiąt, peryapsa raptem sto czterdzieści osiem kilometrów, ale mimo wszystko to jest w dalszym ciągu orbita. Ok, zasięg trzech tysięcy kilometrów osiągnięty, także kolejny kontrakt bardzo dobrze płatny zrobiony. Kilka rekordów jeszcze myślę, że tutaj po drodze pobije ten nasz satelita. Ok, jeszcze pewnie pięćset i sześćset kilometrów pobijemy. Ok. I też przekroczyliśmy barierę pasów radiacyjnych, pasów Van Allena. Tutaj byśmy mieli kolejne punkty naukowe do odzyskania, tylko ja nie mogę ich przesłać, nie wiedzieć czemu. Hmm, czy mamy tutaj gdzieś transfer data? Range safety to nie. Data empty.
Hmm, to ciekawe. Podejrzewam, że mm, ta antena po prostu nie ma takiej możliwości. Ale okej. Zróbmy jeszcze jedną pełną orbitę. No i dobra. Możemy wracać do naszego centrum kontroli lotów. Pierwszy satelita na orbicie Ziemi umieszczony, także możemy na spokojnie tutaj z czystym sumieniem powiedzieć, że misja została w stu procentach wykonana. W takim wypadku dzięki wszystkim widzom na YouTubie za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki.